No, witamy bliźnięta, tym razem w tygodniówce od 20 do 26 października. No i wyciągłam tu karty totalnego przebudzenia, nowego startu i iskry życia dla bliźniąt. Fajny czas idzie. W pierwszej karcie mamy kartę odrodzenia, tak zwanego sądu ostatecznego. To moment, w którym przeszłość domaga się rozliczenia, ale nie po to, by cię zatrzymać, tylko po to, byś wreszcie mógł ruszyć naprzód bez ciężaru. Wszechświat daje nam szansę na nowy rozdział, na oczyszczenie, przebudzenie, zrozumienie wszystkiego, co się wydarzyło. Twoje serce budzi się do nowego życia. Połowa tygodnia mamy tu kartę Asa Buław, która mówi o tym, że w połowie tygodnia pojawia się iskra inspiracji i pasji, nowy pomysł jakiś, szansa, na przykład zaproszenie albo natchnienie nawet nasze, które sprawia, że my poczujemy, bliźnięta poczują, nie jestem <laughs> bliźniętami, ale jakby bliźnięta poczują, że to jest to. To, co się dzieje, jest tym, co powinno się dziać. Dla niektórych bliźniąt to też nowy początek w relacji, ogień, który znowu się rozpala. A także zaufaj swojej intuicji i działaj. Energia sprzyja każdemu nowemu impulsowi. Koniec tygodnia to karta głupca. Głupiec to nowa droga, wolność, lekkość, świeży powiew, oddech. Bliźnięta zostawiają za sobą ograniczenia i ruszają naprzód z wiarą w siebie. To czas spontaniczności i odwagi, zbierania kroku, który może jakby zmusić nas do pójścia w przód. Także takie zrobienie kroku, który może zmienić totalnie wszystko. I karta mówi o tym, żeby nie analizować, żeby zaufać sercu i skoczyć po prostu w nowe. Karty mówią o tym, że ten tydzień to nowy początek na najczystszej formie, odrodzenie serca, inspiracja i śmiały krok ku przyszłości, żeby się nie oglądać za siebie. To, co minęło, już spełniło swoją rolę, teraz otwierasz się na coś, co naprawdę jest dla ciebie.
Także to jest czas dla bliźniąt. Otwórzcie się na nowe, na życie i pozwólcie, by nowy ogień poprowadził Was dalej. Pozdrawiam gorąco bliźnięta.